Hej, witam na kanale Doris Style. Ja jestem Dorota, a w dzisiejszym odcinku druga część moich stylizacji na Wasze okazje. Zapraszam. Na czym polega to wyzwanie? Na tym, że kiedyś mi, kiedyś Was poprosiłam, żebyście wpisali mi jakieś okazje, na które mam znaleźć stylizację z mojej szafy, czyli bez pożyczenia, bez kupowania, bez niczego. No i <laughs> już pierwszą część nagrałam. Pierwsza część jest tam w opisie. To były bardziej formalne stylizacje, a dzisiaj zajmiemy się bardziej imprezowymi, w klimacie karnawału, ale nie tylko. No i, <laughs> i naprawdę, naprawdę daliście mi spore wyzwanie. Troszeczkę się, wiecie, tak opóźniałam zrobienie tego odcinka, ponieważ trochę starałam się, wiecie, tak kreatywnie pomyśleć, co mogę wziąć, bo jednak te okazje były dość interesujące, zresztą zobaczycie. A ja nie mam bardzo dużo imprezowych ciuchów, ponieważ po prostu nie chodzę na imprezy. Także było to wyzwanie, ale się go podjęłam i myślę, że nawet nieźle mi poszło. Także potem dajcie mi znać, co myślicie. No i nic, przechodzę do pierwszej stylizacji. No i zacznijmy tak, wiecie, lightowo i później będziemy wchodzić coraz, będzie coraz grubiej. I pierwsza stylizacja to jest stylizacja na wesele. Moja opinia, powiem tylko krótko, że ja nie lubię wesel. Nie wiem, męczą mnie te imprezy, także generalnie <laughs> nie mam takich typowo weselnych ciuchów, bo po prostu, wiecie, staram się na pewno nie chodzić, no wiadomo, czasami trzeba. Ale na szczęście odchodzi się już od tego, że, że te stylizacje są takie, wiecie, tiulowe, błyszczące, że to wszystko takie po prostu jest, och, za bardzo. I częściej właśnie ubieramy już takie rzeczy, które później możemy ubrać na przykład, nie wiem, nawet w niedzielę na obiad do babci, albo po prostu sobie gdzieś tam iść gdzieś w tej sukience i już, wiecie, mamy coś, co użyjemy więcej niż raz, a to jest naprawdę, naprawdę ważne, żeby takie rzeczy mieć tylko i wyłącznie w szafie. No i ja, słuchajcie, wybrałam sobie moją sukienkę, moją ulubioną sukienkę, która zresztą według mnie jest taka najbardziej elegancka, którą mam w szafie. Ona też, oprócz tego, że wiecie, no ładnie wygląda, komplementuje moje, moje kolory, wszystko to się zgrywa, to jeszcze jest luźna, jest elastyczna, czyli wiecie, jak się coś zje na weselu, jak się siedzi, to czujemy się komfortowo, nic nas nie ciśnie, a przy okazji jest jeszcze taka falbanka z przodu, która po prostu mm, tuszuje brzuszek, także jest wszystko idealnie. Ja bardzo lubię się w tej sukience i też bym się w niej dobrze czuła i bym, wiecie, nie myślała o tym, że tutaj mi, mi, mi coś uwiera, tutaj mi jakiś gorset mam i tak dalej, tylko po prostu bym się mogła bawić. No i do tego dobrałam sobie moje e, szpilki pomarańczowe i słuchajcie, ja wiem oczywiście, że szpilki to nie jest obuwie super idealne na wesele, ale bardzo mi się podoba, jak one wyszczuplają tutaj nogę, jak wysmuklają w ogóle i pasują kolorystycznie, są ciekawe, a potem i tak będziemy na boso, także wesele. Także tak właśnie wybrałam takie buty.
Torebka już taka zwykła, ze złotym elementem, żeby było bardziej elegancko. Złotawy naszyjnik, kolczyki, włosy lekko upięte z jednej strony i tyle. I ja bym tak poszła. I generalnie jeśli idę na wesele, to właśnie idę mniej więcej w tym klimacie. I co? I mam moim zdaniem fajną stylówkę, wygodną, komfortową, ale też piękną i czuję się w niej super i mogłabym w niej przetańczyć całą noc. Okej, dajcie mi znać, co myślicie i czy w ogóle macie takie podobne podejście jak ja do wesel, a ja przechodzę do drugiej stylizacji. Okej, lecimy dalej i druga stylizacja to jest stylizacja nauczycielki na bal karnawałowy w szkole z klasą. I generalnie to jest jeszcze tam, powiedzmy, nauczycielka jeden trzy, także z dzieciaczkami. No i jak się ubrać? Jak się ubrać, żeby, wiecie, jednak się dopasować, żeby nie być tak sztywno, żeby też być fajnie przebranym, a może niekoniecznie kupować, wiecie, strój na, po prostu na bal przebierańców. Także ja wybrałam sobie, że pójdę w dodatki. Zobaczcie, mam zwykłą czarną sukienkę, małą czarną. Myślę, że każda ma jakąś małą sukieneczkę. Oczywiście może być inny kolor, no ale jakby ja miałam czarną. I ja do tego dobrałam taki, wiecie, złoty, typowo imprezowy kapelusz. Tam kiedyś mia- mam go gdzieś tutaj z jakiejś imprezy po prostu kiedyś. I on robi naprawdę wielką robotę. Zobaczcie, on, on się błyszczy, czyli jest imprezowo. Można, wiecie, później się nim bawić, jest jakieś takie akcesorium, można sobie przekazywać ten kapelusz, wiecie, tam bawić się nim i tak dalej. I to jest bardzo fajne. Dobrałam też moje czerwone czółenka, żeby tak nie było już, wiecie, żeby dodać jeszcze jakiegoś innego koloru. Poza tym te czółenka są bardzo wygodne i myślę, że byłabym w stanie w nich tańczyć po prostu. No i wzięłam sobie jeszcze na ostatnią chwilę taki żółty szal, tak żeby trochę pasował do kapelusza. Oczywiście, gdybym, wiecie, szła na taką imprezę, pewnie bym, um, znaczy pewnie, <laughs> wydaje mi się, że wolałabym mieć na przykład szal z piórami. Też byłoby super akcesorium, takie właśnie, wiecie, że mamy na, narzucone, możemy tańczyć, później jak nam przeszkadza, to możemy sobie powiesić na, na krześle i tak dalej. Ale nadal mamy tą zwykłą czarną sukienkę. Później, wiecie, na koniec dnia zdejmujemy te akcesoria i mamy normalną sukienkę, której możemy iść naprawdę wszędzie. Także ja bym właśnie na takie imprezy miała jakąś tam zawsze taką jedną e, sukienkę, załóżmy czarną, i później grała akcesoriami. Także jeśli chcecie e, właśnie mieć trochę akcesoriów takich i później po prostu tylko zmienić w zależności od tego, na jaką imprezę idziemy, to właśnie bym polecała taki, taki sposób. Dajcie znać, co myślicie. Mi się podoba. Ja bym, ja myślę, że bym się dobrze bawiła jako nauczycielka. Wiecie, dzieci też by się cieszyły, że jestem przebrana e, i byśmy się fajnie bawili. No okej. Następna. Okej, słuchajcie, światło jest dzisiaj straszne. Co chwilę wychodzi słońce albo zachodzi i pada deszcz, także staram się tutaj <laughs> jakoś manewrować tym, tym oświetleniem, żeby cały czas była dobra jakość. W ogóle już nagrałam drugi raz ten odcinek.
Ponieważ poprzedni był po prostu w połowie cały ciemny. Okej, także poproszę Was za moje, moją wytrwałość i za to, że wiecie, chcę tutaj dla Was nagrywać, mimo tego, że mam takie przeciwności losu. Okej. Trzecia stylizacja. I słuchajcie, tutaj mamy okazję dość taką unikalną. Wiecie, może się zdarzyć raz w życiu, o ile w ogóle. Jest to Noc Spadających Meteorów. I podpięłam to pod imprezę, ponieważ wydaje mi się, że to jest taki, wiecie, taki wieczór, że nie wiem, spotykamy się powiedzmy w jakimś miejscu, obserwujemy y, niebo, a później idziemy na jakiś, powiedzmy, na jakąś imprezę, na jakieś drinki i tak dalej. Także to jest taka cała, albo przynajmniej tak sobie wymyśliłam. No i ja myślę, że tak sobie planując stylizację na tą okazję, pomyślałam, że fajnie byłoby, żeby ta stylizacja też była wyjątkowo unikalna, taka, wiecie, oryginalna i tak dalej. Także postawiłam na mieszaninę, na, na chaos kreatywny i wybrałam kuloty w paski i do tego moje e, baleriny w paski. Zobaczcie, to są jakby w inną stronę wzory, no bo wiadomo, że to są pionowe, te są poziome i te są czarno-białe, a te są kolorowe, ale bardzo to pasuje, jest to oryginalne, a przy okazji wydaje mi się, że płaskie buty na noc meteorów, gdzie stoimy, jednak obserwujemy, no będzie nam po prostu wygodnie. Do tego wzięłam mój czarny, taki zwykły top, na to kurteczkę, moją jeansową przerobioną z koronką. To jest taka bardzo imprezowa kurteczka, a przy okazji są gwiazdy, więc gwiazdy, meteory, wiecie, tak w podobnym klimacie mi się skojarzyło i ono to fajnie pasuje, bo to jest jednak noc, więc no mimo, nawet jeżeli to była, byłoby lato, to jakiś tam chłodek zawsze jest. I jeszcze taki, jakby wiecie, element dodatkowy, to jest zielona torebeczka. Dodałam taki kolor, żeby już nie było z czarnym. Myślę, że to fajnie wygląda, bardzo mi się podoba, jest to właśnie oryginalne, jest to mieszanina kolorów, wzorów, tekstur, yy, ale wygląda to jakoś spójnie według mnie i pasuje na imprezę taką wieczorną, także dajcie mi znać, co wy myślicie, a ja przechodzę do czwartej propozycji. Ok, i tu zaczęły się dla mnie powoli schody, jeżeli chodzi o wymyślenie stylówek i właśnie ta i następna, to <laughs> był powód, że troszeczkę tak później zaczęłam, e, zaczęłam nagrywać ten odcinek. Chciałam go nagrać wcześniej, e, no ale miałam trochę problem, żeby znaleźć e, stylówki, ale później mi się przypomniało, że przecież jest karnawał, więc no, <laughs> nagrywamy imprezowo. I to jest Castle Party. E, w, zupełnie inaczej sobie wyobrażałam, wiecie, jak spojrzałam na tą propozycję, sobie zupełnie inaczej ją wyobraziłam. Wyobraziłam sobie bardziej taki średniowieczny, wiecie, len i te sprawy. A jak wpisałam w Google, to wyszło mi coś takiego. Zobaczcie, to są klimaty, w jakich ubierają się ludzie na Castle Party.
Jak ktoś może mieć, wiecie, jak ktoś, kto nie jest w takiej subkulturze, yy, może mieć takie ciuchy. Oczywiście wiadomo, yy, jedni się bardziej szalono ubierają, inni mniej, jedni mają takie bardziej ostre stylizacje, inni mniej. No ale co? <laughs> Wyzwanie to wyzwanie. I ja je podejmuję i słuchajcie, mm, no <laughs> naprawdę musiałam się, wiecie, wspiąć na wyżyny mojej kreatywności i wzięłam moje body. To jest czarne body, trzy czwarte rękaw i ono ma tutaj taką, takie po prostu wiązanie, które mi się bardzo skojarzyło właśnie z tymi klimatami i dodało takiego, wiecie, pazurka. Do tego wzięłam pasek i na pasek jakby pod, podpięłam czarny, długi czarny materiał. Taki miałam materiał i z tego sobie zrobiłam taką spódnicę. Także wiecie, zrobiłam spódnicę i potem taki tren. Myślę, że to jest bardzo w klimacie. Oczywiście jakbym szła rzeczywiście na taką imprezę, to myślę, że bym bardziej popracowała nad tą spódnicą. Może dodałabym koronkę, może bym, wiecie, troszeczkę tak, no już bym ją może uszyła nawet sobie, albo chociaż tak podszywała. No teraz tylko do nagrań e, po prostu chciałam spróbować, czy to wyjdzie i myślę, że jakbym na, nad nią trochę bardziej popracowała, to byłoby super. Jest w fajnym klimacie. Dlatego ciężkie buty i moją najnowsze moje znalezisko z second handu, czyli torebka z frędzlami jest przepiękna. Tutaj pasuje idealnie. Oczywiście ja ją planuję stylizować jeszcze w zupełnie inny sposób, ale tutaj pasowała super, także, także jest. Trochę naszyjników, kolczyki, wiecie, tak dużo biżuterii. Pewnie bym jeszcze dodała czarne usta, ale nagrywałam jeszcze inne stylówki, więc już, no, już, już nie chciałam, wiecie, kombinować z makijażem. I jest stylówka. Co myślicie? Co myślicie, jak ja wyglądam? Czy ja bym mogła tak iść na castle party? Jeżeli bym oczywiście szła, w co wątpię, ale jest, jest, jest stylizacja z mojej szafy, nic nie kupowałam, wykombinowałam tą spódnicę i myślę, że, że jest klimat oddany. Dajcie znać, co myślicie i ja przechodzę do ostatniej, najbardziej crazy <laughs> okazji, jaką, jaką kiedykolwiek usłyszałam od Was. I ostatnia okazja, jaką y, jedna z Was mi napisała, nie wiem, czy to specjalnie robicie, żebym nie dała rady, <laughs> czy co, ale jest to bal karnawałowy w, o temacie kosmici. E, no. I z czym Wam się od razu kojarzy? Bo mi się kojarzy, kosmici mi się kojarzą oczywiście z metalicznym błyskiem, z, wiecie, z jakimiś, nie wiem, srebro szczególnie, dużo srebra, może jakiś zielony makijaż. No ale otworzyłam moją szafę i co? No i nie ma takich rzeczy. Nie ma, nie mam żadnych metalicznych rzeczy, nie mam takich właśnie w klimacie kosmiczno, space i tak dalej.
Uff, I tutaj naprawdę musiałam się trochę pomurzyć. Chcia-, chciałam iść na początku w taki klimat takiego powiedzmy trochę Star Warsów yy, i nie wiem, albo jakiś taki łowca nagród tego klimatu, ale też za bardzo nie mogłam znaleźć yy, stylówki, a poza tym, wiecie, jakbym się ubrała w taki kombinezon albo coś takiego wykombinowała, to by mi było strasznie gorąco. Ale to jest jednak impreza, no, gdzie się tańczy i na przykład ciężkie buty takie yy, na przykład zabudowane, no to po prostu byłyby niewygodne. Także zupełnie po, ten pomysł odpadł i zobaczcie, co wymyśliłam. Wymyśliłam sobie facetów w czerni. <laughs> To znaczy, no wiecie, kosmici to też są, jakby faceci w czerni są w klimacie, a już strój na, fa- na facetów w czerni mam. Także czarne spodnie, biała koszula, czarna marynarka, ja ją spiłam agrafkami, ponieważ ona się normalnie nie, nie dopina, nie ma zapięcia. I czarne czułenkę, czyli jest tak, wiecie, biurowo korpo. Już nie miałam żadnego krawatu czarnego, a nie chciałam kombinować, bo, no, no bo stwierdziłam, że już będzie i tak tutaj za dużo, może za ciepło, zresztą no jakby nie miałam krawatu. Okulary wzięłam mojego męża, żeby, no bo już jakby ja, ja mam same brązowe, więc takie czarne okulary i byłam już w klimacie facetów w czerni. No i jeszcze gdzieś tam na jakichś takich zdjęciach, które oglądałam w internecie, znalazłam właśnie, że oni mieli taką broń. No to wzięłam mojego syna oczywiście. <laughs> No i tak sobie wymyśliłam, słuchajcie, no jakby kreatywnie trzeba podchodzić do takich rzeczy i myślę, że na, nawet byłoby to śmieszne, jakby się wszyscy powiedzmy przebrali za jakiś tam U F O, a ja bym przyszła, wiecie, i bym ich tutaj na, na nich polowała, nie wiem. Słuchajcie, no naprawdę, wydaje mi się, że bez sensu byłoby kupować specjalnie na, na tą okazję jakieś takie metaliczne ciuchy, które potem się wywali albo będą w szafie gdzieś tam leżały. Jakby chciałam Wam też i tak przy okazji właśnie tej stylówki pomyślałam sobie, że to jest właśnie też dobra, dobry odcinek, żeby Wam pokazać, że naprawdę można wykombinować różne rzeczy z szafy. Mm, nawet na bal przebierańców. Po prostu trzeba troszeczkę, wiecie, tak pomyśleć, możecie po prostu po, po, po przeglądać internet, po, pomyśleć sobie, co właśnie, co mogę zrobić, żeby pasować, ale niekoniecznie kupować rzeczy na tą okazję. I ja po prostu jestem e, kobietą w czerni, poluję na kosmitów <laughs> i jest śmiesznie, ale też pasuje do tego i myślę, że też bym mogła w tym tańczyć, no bo to jest jednak, to nie jest już, wiecie, jakieś tam ża-, żadne kombinezony, takie klimaty, tylko strój biurowy. Okej, to już były wszystkie, wszystkie okazje. Naprawdę mówię Wam, jak ja zobaczyłam tą listę, to no trochę, <laughs> trochę mówię, kurczę, tak w pewnym momencie mówię, kurczę, czy ja dam radę w ogóle to zrobić? Ale chciałam zrobić, ponieważ chciałam, chcę Wam pokazywać na tym kanale i w ogóle będąc w internecie, że naprawdę można ze swojej szafy wiele wykorzystać Niekoniecznie właśnie kupując i nadal można fajnie ubrać swoje ubrania. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dajcie mi znać, czy Wam się podobało. Pa!